Witamy serdecznie. Katedra pierwszego zespołu szkół na czele z dyrektorem panem Piotrem Wielandem serdecznie pozdrawia. W dniu dzisiejszym bierzemy udział w wirtualnym konwoju kilometrów. Szczytny cel, zbieramy kilometry dla Ani oraz dla byłego pracownika pierwszego zespołu szkół, naszego przyjaciela pana Pawła Antkowiaka. Serdecznie również namawiamy inne grupy, aby wspierały ten szczytny cel. Wiadomo, w dobie pandemii ruch jest bardzo ważny, może by to być bieganie, jazda na rowerze. Tak więc serdecznie wszystkich zapraszamy. My jesteśmy właśnie po pierwszym okrążeniu, przed nami jeszcze kolejne kółka. Serdecznie pozdrawiamy Pawła oraz Anię. Biegamy dalej i pamiętajcie, warto pomagać.